Ostrzegamy przed fałszywymi wiadomościami S M S rozsyłanymi przez oszustów. Jest to próba wyłudzenia danych wrażliwych. W tych S M S-ach jest informacja o nieodebranym świadczeniu z ZUS. Jest również link, w który należy kliknąć, aby świadczenie odebrać. Te S M S-y nie pochodzą z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Nie wysyłamy takich wiadomości do naszych klientów z prośbą o kliknięcie w link i również nie prosimy o podanie danych wrażliwych niezabezpieczonymi kanałami komunikacji. Prosimy o zachowanie ostrożności, szczególnie jeśli jest taka sytuacja, że dostajemy albo podejrzane maile, albo S M S-y od, rzekomo od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i nie pobieranie żadnych danych, ani nie klikanie w podejrzane linki.